I tam te pojazdy wysyłano do Związku Radzieckiego. Tą drogą trafiały w szeregi żołnierzy Wojska Polskiego na wschodzie. I właśnie taki samochód przyprowadził żołnierzy pododdziału zwiadowczego Pierwszego Korpusu Pancernego w okolice Lubawki. Żołnierze w charakterystycznych rogatywkach. Mówi się, że nie ma bardziej polskiego nakrycia głowy jak właśnie czapka rogata, która została wymyślona już w XVIII wieku i do dnia dzisiejszego jest symbolem Wojska Polskiego. Żołnierze spotykają dzieci. To tylko potwierdza, że w okolicy nie ma żadnych oddziałów niemieckich. Szanowni Państwo, w tym momencie warto zatrzymać się na chwilę i przybliżyć głównych bohaterów naszych wydarzeń. Przede wszystkim widzimy tutaj starszego troszeczkę wiekiem żołnierza Wojciecha z Bielska Białej. Drodzy Państwo, to jest człowiek, który za sobą ma służbę w czasie kampanii wrześniowej. To jest człowiek, który przeszedł szlak bojowy, można powiedzieć, od Warszawy aż praktycznie na Łużyce, aż do Drezna. Wojciech był kierowcą samochodu terenowego Willys Jeep. Przywiózł ze sobą dwóch oficerów, którzy są postaciami autentycznymi. To podporucznik Maciej Wyszkowski, który właśnie symbolizuje polskie władztwo nad Lubawką, wbijając biało-czerwoną flagę w klomb. Drugą postacią w charakterystycznej skórzanej kurtce lotniczej jest porucznik Jarosław Bona, dowódca oddziału wywiadowczego Pierwszego Korpusu Pancernego. Obaj ci oficerowie mają za zadanie sprawdzić, czy w okolicach Lubawki nie ma jednostek niemieckich. Nie ma jednostek niemieckich, które mogłyby zagrozić Polakom w zajmowaniu tych terenów. Ale w tym momencie nad Lubawką pojawia się jeszcze jeden gracz. Pomalowany w charakterystyczne biało-czerwone pasy samolot Jagdverband 44, którego pilotem jest nie kto inny jak kapitan Waldemar Wypke. Waldemar Wypke był postacią nietuzinkową, 73 zniszczenia na koncie. Służbę kończył w roku 1945 w kwietniu na lotnisku w Oleśnicy. To właśnie tutaj w okolicach Wrocławia, w okolicach Kamiennej Góry, Jeleniej Góry, takie samoloty pomalowane na czerwono od spodu były widywane. Dlaczego tak się stało, że Niemcy zdecydowali się na tak desperacki krok, by te maszyny malować właśnie w ten sposób? Otóż dlatego, że w tamtym okresie spotkanie myśliwca Luftwaffe na niebie było praktycznie niemożliwe. Największym zagrożeniem dla niemieckiego lotnictwa byli między innymi strzelcy, czy też obsługa dział przeciwlotniczych Niemców. W tym momencie Polacy zorientowali się, że samolot, który pojawił się nad rynkiem w Lubawce, to samolot niemiecki.
Waldemar Wypke przy pomocy radia lotniczego przekazał informację do najbliżej stacjonującej jednostki Waffen-SS, która jednak w okolicach Lubawki się znajdowała. W tym czasie żołnierze niemieccy robili wszystko, by przedostać się na południowy zachód, żeby wjechać do Austrii, żeby tam poddać się Amerykanom. Ale jeden z oddziałów, widząc, że przeciwko nim wyjechał tylko jeden samochód terenowy i tylko trzech żołnierzy Wojska Polskiego, zdecydował się uderzyć na lubawski rynek i tutaj podjąć walkę z Polakami. Jeden ze strzałów, który żołnierz niemiecki oddał w kierunku samochodu Willys Jeep, podpalił zbiornik paliwa. Oficerowie, o których przed chwileczką mówiliśmy, musieli salwować ucieczkę. Cały czas w powietrzu panował Waldemar Wypke. Koordynując działania swoich towarzyszy na ziemi, sprawił, że Niemcy po krótkiej wymianie ognia przejęli kontrolę nad lubawskim rynkiem. Dowódca oddziału Waffen-SS sprawdza, czy ten pojazd i ten kilkuosobowy zwiad nie jest tylko czujką, która ma przyprowadzić m.in. pojazdy pancerne. Aby zabezpieczyć ratusz, dowódca w stopniu Unterscharführera, Ślązak, który w przeciwieństwie do wielu zaciągających się m.in. w szeregi polskiego drugiego korpusu walczącego we Włoszech, zdecydował się pozostać w Waffen-SS. Teraz sprawdzi, czy ten pojazd uszkodzony ogniem nieprzyjaciela jest zdatny do użytku. Dla Niemców każda taka maszyna była na wagę złota. Musimy pamiętać o tym, że większość kolumn transportowych w tamtym okresie opierała się nie na trakcji motorowej, ale na trakcji konnej. Dlatego każdy pojazd, każdy jeep zdobyty na nieprzyjacielu miał bardzo, bardzo duże znaczenie. Niemcy przejęli kontrolę nad rynkiem w Lubawce. W powietrzu cały czas panował Jagdverband 44 i podkomendni Waldemara Wypkego. Polacy w tym okresie w okolicach Lubawki, w okolicach Oleśnicy czy Wrocławia nie posiadali jednostek lotniczych. Wiosną 1945 roku 4. Dywizja Lotnicza Mieszana, największa jednostka Wojska Polskiego na wschodzie, wyposażona w samoloty, walczyła w zupełnie innym odcinku frontu. Pilot zameldował, że jest bezpiecznie. W tym momencie oficer niemiecki Manfred Paulus mógł wprowadzić swój ostatni konwój.
Jak Państwo widzicie, przewaga Niemców była całkowita. Trzyosobowy zwiad nie miał najmniejszych szans, żeby doprowadzić do jakiegokolwiek korzystnego rozstrzygnięcia. W kolumnie znalazły się m.in. takie pojazdy jak Volkswagen typ 82 czy Mercedes L3000, podstawowy samochód pancerny jednostek niemieckich, samochód ciężarowy. A samochód pancerny SDKFZ 222, który widzicie Państwo przy ścianie ratusza w Lubawce, to oczywiście podstawowy rodzaj samochodu pancernego używanego w oddziałach rozpoznawczych. Dowódcy poszczególnych pododdziałów zarządzają zbiórkę, ale w tym czasie na arenie pojawia się kolejna postać, kolejna ważna postać, która obok Manfreda von Paulusa ma zabezpieczyć dokumenty znajdujące się w Lubawce. Tą postacią jest Thomas Werle, urodzony w Koszalinie oficer Allgemeine SS, człowiek, który nigdy nie był na froncie. Postać, która legitymowała się numerem legitymacji 33 271 i pochodziła z tak zwanego pierwszego zaciągu, Altenkämpferów, jak na nich mawiano, ludzi, którzy stawiali pierwsze kroki w działalności narodowo-socjalistycznej jeszcze w latach 20. W tym momencie obaj oficerowie, Manfred von Paulus z Wałbrzycha i Thomas Werle w charakterystycznym czarnym mundurze, sprawdzą, czy w budynku ratusza w Lubawce nie znajdują się czasami żadne ważne dokumenty. Jak Państwo widzicie, na placu boju pojawili się żołnierze nie tylko Wehrmachtu, ale także Waffen-SS. Jest to elitarny oddział dywersyjny, który miał uprzykrzać życie Polakom wkraczającym na tereny między innymi Lubawki oraz Kamiennej Góry. Tego rodzaju oddziały powołane wiosną 1945 roku miały za zadanie przede wszystkim doprowadzić do tego, żeby w ręce polskie nie wpadły żadne dokumenty, żeby wszystkie budynki użyteczności publicznej były niezdatne do użytku. Musimy pamiętać o tym, że Niemcy jeszcze długo po II wojnie światowej nie pogodzili się z utratą Dolnego Śląska, podobnie jak nie pogodzili się z utratą Pomorza Zachodniego. Dla nich działania dywersyjne, zwłaszcza wiosną i latem 1945 roku, miały kapitalne znaczenie. W takiej sytuacji na terenie Lubawki znaleźli się właśnie żołnierze pierwszego Korpusu Pancernego. Manfred von Paulus, doświadczony oficer urodzony w Wałbrzychu, z wykształcenia stomatolog, czyli człowiek z wyższych sfer, szlify wojskowe zdobywał jeszcze w czasie I wojny światowej. Świadczyła o tym biało-czarna baretka, ale w tym czasie na pole walki wkroczyli żołnierze Wojska Polskiego na wschodzie.
Thomas Werle, oficer SS, oczywiście bezpośrednio nie biorący udziału w walce, przypomina dla żołnierzy do obrony ratusza. Zaryglowano drzwi, zaryglowano po to, żeby nieprzyjaciel nie mógł wedrzeć się do środka, ale już na podejściu do budynku znalazły się czołgi rozpoznawcze w charakterystycznych kombinezonach maskujących. Szeroki.
Pierwszego Korpusu Pancernego i oczywiście od porucznicy Bona Wyszkowskiej to natarcie w kierunku ratusza. Niemcy zaryglowali się. Czy Polacy zdecydują się na szturm wewnątrz budynku? Czy Polacy zdecydują się na to, żeby wedrzeć się do obiektu, który może być zaminowany? Już za moment się o tym przekonamy. Wśród odgłosów wystrzałów z karabinów Mosin i Mauser i pistoletów maszynowych słychać krzyki porucznika Wyszkowskiego. To on poprowadzi natarcie na ratusz, ale zanim Polacy muszą zabezpieczyć przejście. Gdzieś odzywają się strzały niemieckich strzelców wyborowych w charakterystycznych kombinezonach maskujących zwiadowcy, którzy uderzyli na pozycje niemieckie jako pierwsi, oczyszczają rynek, ale do zdobycia pozostaje jeszcze jeden obiekt. Polacy nie zdają sobie sprawy z tego, że wewnątrz ratusza zaryglowali się żołnierze niemieccy.
Palidy, jak oni są w środku! Do mnie, chodź tu! Raz, otwieraj te drzwi! Otwieraj ci, mówię, te drzwi! Szkopy w środku, otwierać to! Buta! Kto chce mieć krzyż, do przodu! Czyścić tą budę, dawaj!
Niemcy zaryglowali się w korytarzu ratusza. Wykorzystując przewrócone ławki, stanowili stanowisko ciężkiego karabinu maszynowego. W tej sytuacji, nie posiadając Polacy nie mają szans wedrzeć się do środka. Pozostaje jedynie ostrzał z pistoletów maszynowych.
Wojtek Bielski, naprzód! Stop, stop, nie strzelać do nich, poddają się! Nie, broń do góry. Wychodzić! Brać ludzi, zobaczyć, co tu się dzieje!
Niemcy broniący ratusza zdecydowali się złożyć broń. Wychodzą z białą szmatą na karabinie, pokazując, że już dalej nie będą walczyć. Sami Państwo widzieliście, że gdzieś tam w korytarzach słychać jeszcze odgłosy wystrzałów, że zdobycie budynku, który wydawał się nie być jakoś skutecznie bronionym, kosztowało Polaków i Rosjan bardzo, bardzo dużo wysiłku. Wśród oddziałów niemieckich znaleziono oficera Allgemeine SS Thomasa Werle z Koszalina. Prawdopodobnie zostanie odesłany na tyły. Prawdopodobnie zostanie odesłany na tyły w celu przesłuchania i tam sprawdzone zostanie, czy Thomas Werle nie znajduje się na liście zbrodniarzy wojennych. Musicie Państwo wiedzieć, że w tym czasie, w maju 1940 trwał już brutalny odwet. Porucznik Wyszkowski, mający za sobą służbę w Armii Krajowej, mający za sobą epizod działań w wywiadzie francuskim, bo taka karta również w jego życiorysie się zapisała. Pod pseudonimem Lilu działał na terenie Republiki Francuskiej. Tam jako cichociemny przez Wielką Brytanię został przerzucony do Polski. Później jako żołnierz Armii Krajowej, uciekając przed NKWD, trafił w szeregi drugiej Armii Wojska Polskiego. To on był teraz organem, który tutaj na lubawskim rynku był ramieniem sprawiedliwości. Jak miał przekonać się Tomasz Werle z Koszalina, to ramię było karzące. Niemcy zdecydowali się poddać obiekt. Widzieli Państwo, że sytuacja, która z pozoru wydawała się błaha na samym początku, zwykły wjazd oddziału rozpoznawczego na lubawski rynek, nie zapowiadający żadnej konfrontacji, przekształcił się w pełnowymiarową bitwę. Musimy mieć świadomość, że takie sytuacje miały miejsce nie tylko w wielu miastach Dolnego Śląska, ale na na terenie całych tak zwanych ziem odzyskanych. Niemcy w maju 1945 roku jeszcze nie byli skorzy do składania broni, choć Wehrmacht bezwarunkowo skapitulował, choć Berlin został zdobyty przez Armię Czerwoną, a 8 maja wydawało się, że wojna w Europie dobiegła końca na obrzeżach nowych obrzeżach Polski, takich jak Dolny Śląsk, trwały działania wojenne. Działania wojenne, które toczyły się jeszcze przez cały rok 1945, które toczyły się jeszcze wiosną 1946 roku, bo to właśnie w tym czasie jeszcze, między innymi w okolicach Lubawki, w okolicach Kamiennej Góry czy Jeleniej Góry, działalność prowadziły grupy dywersyjne Werwolfu. Ale o tym grupa porucznika Wyszkowskiego i porucznika Bony, głównych bohaterów tych wydarzeń, których Państwu chcieliśmy przybliżyć, nie mogła jeszcze wiedzieć. Dla nich maj 1945 roku był początkiem długiej drogi, długiej drogi obsadzania pierwszych polskich garnizonów w tej części ziem odzyskanych. Szanowni Państwo, podziękujmy brawami uczestnikom tego widowiska, podziękujmy brawami wszystkim tym, którzy przyjechali na rajd Arado i zdecydowali się wziąć udział w pokazach zaplanowanych w ramach naszego wydarzenia. Kamienna Góra wczoraj, dziś Lubawka, jutro Bolków i Karpacz, 2 maja Kowary i Jelenia Góra i 3 maja wielki finał w Jeleniej Górze. To wszystko zaplanowane w tegorocznej edycji największego wydarzenia historycznego w naszym kraju. Wszystko po to, żeby przybliżyć Państwu zdarzenia, które miały miejsce w schyłkowym czasie II wojny światowej. Wszystko po to, żeby przybliżyć Państwu zdarzenia, które mogły mieć miejsce, ale także oparte były na faktach, do których sięgaliśmy, przygotowując się właśnie do tej edycji rajdu Arado. Szanowni Państwo, bardzo proszę nie wchodzić jeszcze na pole bitwy. Łusek starczy dla każdego. Bardzo bym prosił jeszcze nie wchodzić na pole bitwy. Kolegów rekonstruktorów prosiłbym do wspólnej prezentacji, do wspólnego zdjęcia.